Siemanko, witam ponownie. Zagrajmy w Metroid Zero Mission. Pokonaliśmy tego Meta Ridley, tak on się nazywał dokładnie, ten smoczuś. A teraz muszę tutaj rozwalić przyjemniaczków, żeby mnie nie wnerwiali. A w sumie mogę inaczej to zrobić. Próbowałem, właściwie nie próbowałem. Po prostu nagrałem sobie taki na dwie części filmik i co? Niecały 1 giga, a jakieś 22, 22, 3 minuty i co? I w sumie mogę zrobić prawie drugie tyle, bo mi się wydaje, że limit takiego przesyłu wynosi jakieś 2 giga. Przy Castlevanii trochę to chyba więcej haratało pamięci. A Metroid Fusion nie aż tyle zajmuje. O, ho, ho, ho. O, nie w tę stronę. Oso głupia. No dalej, dalej. Świetnie. O to mi chodziło. Więc chyba sobie nagram na 30 minut. Albo ponad te 30 minut, tak żeby wyszły 3 części. W sumie jakby się wściec, to można nawet 4. Oj, niedobrze, niedobrze. Ty, co tam jest u góry? Co jest grane? Co jest? No przecież... Po co tam to jest? Nie wiem. Ty, tam dalej jeszcze. Tak jakby tam przejście jakieś było. A, widzicie. O, wy skubańcy. No ale teraz ja tam nie wlecę. No, chodźcie osy. A, widzicie? Muszę się obrócić, żeby one wleciały. Nie, jednak. No, chodźcie. A, dobra. Nie będę marnował czasu na was. Uciekamy z krainy, która się nazywa Ridley. I idziemy gdzie? Jak to standardowo przy przyjemniaczkach coś się rozwala.
O, a to ci dopiero. Komuś się nudziło bardzo. Ten znaczek już chyba znacie. To jest takie coś, że ranimy przeciwnika. O, ho, ho, ho. Takie cuda chcecie zrobić. Które właśnie takiego kręciołka robimy. I w ten sposób sobie torujemy przejście. A teraz gdzie lecimy? Jakimś dziwnym skrótem. A ja nie wiem teraz, gdzie jestem. O, skubańcy. Aha, teraz chyba zdobędę właśnie... Niedobrze, niedobrze. Za dużo ich. Tych odrzutowców. A, właśnie teraz mamy. Ale to jest właśnie tak, że tutaj zrobili, że teraz mamy ten taki raniący. I właśnie nie latamy jeszcze, tylko najpierw skakamy jeszcze. No a w Metroid Fusion było tak, że sobie najpierw lataliśmy, a potem tak raniliśmy. A teraz mam tylko normalny skok i muszę takie coś robić. Ale w sumie mogę już teraz wszystko ranić. Właściwie rozwalać. O, super. Niedobrze. Nie jesteś przyjemnym potworkiem. W sumie teraz tak, właśnie tam mamy iść, gdzie pokazywało nam, że takie dwa otworki otwarte są, ale ja jeszcze tutaj sprawdzę sobie coś. Oj, niedobrze. Może coś będzie ciekawego. Co to może być? Co to może być? Jajko niespodzianka. Trochę duża ta kraina. A tu będą takie jaja, że trzeba było coś innego zrobić. Albo jeszcze nie mogę dojść do tego momentu. A wy oglądaliście to. Dobra. A co tu jest? No pewnie, że tutaj jest zwykłe przejście. No ale co ja tu zdobywam, no? I iść taki kawał drogi po byle co, którego nawet nie mogę zdobyć. Zajebiście. Przydupcyłem wam 5 minut w tył. Dobra, omijamy ich takim sposobem. Będzie najszybciej.
Szybko, szybko, szybko. Niedobrze. Jesteście chamskie łby. Szybko, bardzo dobrze. Lawowy koniku. Jeszcze jeden dostał. Dobra, idę po lawie. Będzie szybciej może. Chociaż wątpię w to. Dobra, teraz gdzie tu iść? W sumie to już dobra, nie będę cudował. Niedobrze, niedobrze. Oj, jeszcze... No. A ty chamie. Idziemy na samą górę. I uciekamy już. O, skubańce! A nie, bo przecież mogę coś takiego, no. Czemu ja się boję, no. A już was straszę, że mnie zabije. W sumie jeszcze chyba do lawy nie mogę iść. No to było chamskie. A, jeszcze wam nie powiedziałem. W odróżnieniu od Metroid Fusion, ten Screw Attack, chyba dobrze mówię, nie uodparnia nas od ataków. Dokładnie. Nie jesteśmy już nieśmiertelni. Teraz jesteśmy podatni na ataki. Czyli jeśli jesteśmy coś takiego, a coś nas zaatakuje, no to dostajemy w dupsko. Zaraz, no przecież... Świetnie. Ale nie, no co ja robię, no... Ach, znowu marnuję czas. Trzeba szybko, szybko, szybko. A ciekawe, czy tu coś pisze. Nie, myślałem, że pokaże mi, gdzie mam iść. Ale ja dobrze wiem, gdzie mam iść. Jesteśmy Supermanem, potrafimy latać. A tak dokładnie jeszcze nie.